Cześć widzowie, z tej strony TommoGames. Witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Car Mechanic Simulator dwa tysiące osiemnaście. Witam was jeszcze raz na moim kanale. Na początek zostawcie suba, zostawcie lajka. Dzięki serdeczne za obejrzenie. Dzięki serdeczne za mm, zostawienie ocenki albo i suba. Będę bardzo wdzięczny. Dzisiaj będę naprawiał, może zgadniecie, co to jest za auto, ale chyba większość z was się domyśla, że to jest Mustang. Mustang, dokładnie to wam powiem, jaki Mustang, to jest Ford Mustang. Ale więcej wam nie powiem, bo nie wiem. Nie ma takich informacji zamieszczonych. I tak, dzisiaj będziemy się nim zajmować, ale jak widzieliście, albo i tak spojrzeliście, że dużo w nim roboty nie ma, bo mówi, że głośny wydech. No to znaczy, że będziemy musieli go podnieść do góry no i zobaczyć, jak sytuacja wygląda, tak? Ale jeszcze można zrobić, zapomniałem, inną rzecz. Już można go wysłać na stację diagnostyczną. I może się szybciej dowiemy, gdzie ten problem tkwi. I mamy informację, gdzie co może być, ale to niestety nam w niczym nie pomogło. Samochód zabieramy i idziemy dalej sprawdzać. Więc tak.
I trzeba sprawdzić, o co tu chodzi. Generalnie. No i tak, zobaczymy rury. Wydaje mi się, że powinno być ok. Aha, dobra. Dobra. O, coś tam znalazłem. Coś tu znalazłem. Czyżby to tylko rura wydechowa? Tu w środku chyba też coś widzę czerwonego. Mhm. Dobra. O, to jest aż o, jaka brudna. To być może to jest tylko ten powód tego. Ale zaraz zobaczymy. Ale zaraz zobaczymy. Tak, dziesięć procent. Chyba tylko, chyba tylko ten będzie tu winowajcą. Chyba coś mi się wydaje, że tak. No dobra. To pójdźmy, wymienimy tą rurę. A jeszcze sprawdzę. Ta, tłumik końcowy. To znaczy, że nie ma co dalej szukać. E, dobra, co to było? Tłumik końcowy Mustang. No dobra. Tłumik końcowy Mustang. No okej. Chyba poleciałem za daleko. Coś mi się wydaje.
Może tak go znajdziemy? Hmm. Hmm. Hmm, hmm. Dziwna sprawa. Dziwna sprawa. Czy to jest jakiś specjalny tłumik? Nie, nie, nie. Tłumik końcowy Mustang. A, bo to jest od Forda. Ja cię pierniczę, a ja... To jest od Forda, a ja szukam. Mm. Fordzik, Fordzik jest, tak, ale to nie jest ten Fordzik, to jest G T. Fordzik, tłumik końcowy, tłumik końcowy Mustang. Nie wiem, czy to ten, ale sprawdzę. No, nic tu innego nie widzę. Czyżby to by był ten? Zobaczymy. O, to jest ten. Kurde. No. No i taka robota. Jeszcze sprawdzę. Tak. Dziękuję. Do widzenia. Taka szybka sprawa. Szybka robota, jak widzieliście. Klient przyjechał, wymień to, wymień tamto. Dziękuję, do widzenia. To, pa i tyle. Jak wam się podobał szybki skill? Ua. Jak wam się podobał szybki skill, szybkie wejście, szybki wjazd i szybki wyjazd z garażu, to zapraszam bardzo serdecznie. Zostawcie suba, lajka, pamiętajcie. I do następnego. Cześć!